No i tu wstawiłem ten stary piec i kiedy spróbować chciałem, czy dobrze będzie się w nim paliło, to wziąłem trochę wiórów rzeźbiarskich, bo tu rzeźbiłem figury, tu również malowałem. Wióra się dobrze palą i szybko zapaliłem, patrzę, e, cud, dobry, świetnie. Dołożyłem jeszcze trochę drewna, sobie myślę, spróbuję, jak się będzie paliło. No i za chwilę przerwałem robotę, proszę Państwa. Odłożyłem młotek i dłuto, bo to, co usłyszałem w piecu, było takie piękne, że nie mogłem tego sam słuchać. Pobiegłem po żonę, ja mówię, Marysiu, słuchaj. No i doszliśmy do wniosku, słuchając tej muzyki ognia, jak to moja żona nazwała, to, co usłyszała w tym piecu, że, że tutaj teraz jest tak pięknie i fajnie, że można tu robić spotkania towarzyskie i rodzinne. Ja mówię, słuchaj, to już jest koniec listopada, wnet będzie Wigilia, to co? Zrobimy premierę na Wigilię. Zaprosimy przyjaciół i gości jakichś z rodziny i co? I, i ja tu zrobię taką polską Wigilię, taką dekorację jak za dawnych czasów. To będzie dopiero Wigilia. Moja żona mówi, no właśnie, bo tutaj przecież stajnia była, a Jezus w stajence się urodził. No i dała mi wolną rękę zupełnie. No i proszę Państwa, ja jak... Nie, ten piec jest sprawny, ja tu rzucam takie odpadki po świecach i jak chcecie Państwo, to mogę za chwilę zapalić, ale papier nie da efektu. Zresztą za ciepło by się to zrobiło, gdybym drewnem zapalił. I proszę Państwa, kiedy, kiedy już było parę dni do Wigilii, to doznałem olśnienia. Kiedy poszedłem do szopy, gdzie całą stertą leżały y, korytka świńskie wyrzucone przeze mnie z tej chlewni, to na jedno z nich spojrzałem tak jak na żłóbek betlejemski i proszę Państwa, no właśnie zaświecę Państwu świeczkę. Proszę zobaczyć. Oto ono. To pierwsze moje w życiu korytko, które stało się ikoną swoistą. Tu namalowałem Jezuska i to do dziś jest czołowa dekoracja w czasie Wigilii, który tu co roku obchodzimy. Proszę Państwa, to korytko było gwoździem programu pierwszej Wigilii przed trzydziestu laty. Tu moja żona, jak weszła, zafascynowana była przede wszystkim y, tą dużą ilością świec, które zapaliłem, zapachem siana rozścielonego, y, bo pełno go było na posadzce, stołem na środku, gdzie gromnica była w garnuszku glinianym, do którego nasypałem zboża i wcisnąłem ją zapaloną. Proszę Państwa, tutaj snopów było piętnaście, bo się dowiedziałem od żony, ile ludzi będziemy tu mieli na Wigilii łącznie z nami, gospodarzami.
Moja żona była zdziwiona, jak weszła. Znaczy naprzód była zachwycona, że tu jest tak pięknie, tak w piecu huczało i świeczki się paliły, pachniało sianem. Mówi, no właśnie, a czemu tu tyle snopów? Ja mówię, bo tu nie będzie choinki. Jak to właśnie myślałam, że w tym kącie zrobimy? Czemu nie będzie? Ja mówię, bo sami doszliśmy do wniosku, że to miała być polska Wigilia. A co, choinka nie jest polska? Ja mówię, oczywiście, że nie. Choinka to stary, germański, pogański zwyczaj, który był tępiony dawniej przez księży. A potem księża sami zaczęli go stosować. Ugięli się pod presją, <laughs> wiadomo. No tak. I proszę Państwa, ale podobało się jej, że ile snopów, tyle gości i że tam prezenty kłaść można. No i była przepiękna pierwsza Wigilia, niezapomniana. Ludzie powoli się przyzwyczaili do braku choinki. A ja poznałem wartość koryta świńskiego i byłem pierwszym na świecie artystą, który zaczął świętych w korytach malować. I te koryta, które nie zdążyłem porąbać w szopie leżące, przeistoczyłem w wizerunki świętych i naraziłem się naprzód mojej żonie, a potem jeszcze bardziej się naraziłem, bo sięgnąłem po koryta z całej wsi i dzieciaki kochane mi przynosiły te stare, zniszczone korytka, które już nie były w domu używane. Dostawały po garści cukierków. A starsze kobiety we wsi zaczęły się użalać nade mną. Patrzcie, taki mądry, wykształcony człowiek, ale chyba mu się coś pokręciło w rozumie. A co niektórzy mówili, nic ino zwariował? No, no tak. Na co mu to? My tym palimy, a on to zbiera i dzieci mu noszą, bo go lubią. Moja żona była wściekła na mnie, że taki wstyd jej robię. Ale kiedy zrobiłem wystawę, proszę Państwa, i pokazałem odważnie pięćdziesiąt koryt świńskich w Galerii Przemyskiej, no oczywiście przyszli ludzie i to bardzo dużo. Raz, że przyszli Ukraińcy, którzy zwęszyli obrazy świętości ikony. Księża również przyszli, bo uważali, że to jest chyba jakaś profanacja świadoma uczuć religijnych, ale przekonali się, że nie. Bo ja zrobiłem ekspozycję tak, że na jednej dużej ścianie były wszystkie koryta. I to był jak ikonostas w cerkwi. Kiedy zapłonęły świeczki w każdym korytku, Kiedy w czasie wernisażu zgasiliśmy światło, bo uczniów swoich wziąłem, kiedy, proszę Państwa, zagrałem na tym pasterskim rogu w świetle świec rozświetlających wnętrza koryt, to zrobił się nastrój niesamowity, tylko było słychać szmer kamery telewizyjnej, bo ekipa przyjechała kręcić film z wernisażu. I odniosłem, proszę Państwa, naprawdę wielki sukces. Sprzedałem od razu na wernisażu połowę koryt świńskich. Kupowali księża od nich. No. Zauroczeni, że to symbolika stajenki betlejemskiej. Ja również dałem koncert na tym rogu. Jak się okazało potem, jedynym rogu na całym Podkarpaciu, tak świetnie zachowanym. Muszę Państwu powiedzieć, że tu u nas ziemia kamienista i licha powodowała, że można było żyć tylko z pasterstwa. Więc stada wołów i owiec wypasano nieraz przez cztery miesiące w górach. Muszę też powiedzieć, że stare woły, bo to była rasa węgierska długoroga, które, proszę Państwa, no, długo żyły, ciężko harując na gospodarstwach, to uzyskiwały na starość aż tak potężne rogi. Proszę Państwa, moi uczniowie znaleźli ten róg. Ja go odkonserwowałem. No i potem się dowiedziałem, że to były telefony pasterskie. Kiedy oni między sobą chcieli się porozumieć, wytworzyli jakiś swój tylko sobie znany system dźwięków, którym mogli się posługiwać, przekazując informacje na odległość. Posłuchajmy rogu. Nie będę głośno trąbił. O, coś tam było. Lepsze nazwisko jednak. No to taka próba. Ten róg oczywiście głośno bardzo trąbi, ale ja starałem się jak najciszej, żeby uszanować uszy Państwa i własne też. Proszę zaświecić z łaski swoje światło. Tutaj jest kontakt. No cóż, tu proszę Państwa jest jeszcze w kącie parę koryt. Jedno z nich jest akurat nie takie, gdzie nie musiałem wcale malować, tylko czyszcząc papierem ściernym nierówności yy, tej deski spodniej, to, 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 to wywołałem świętą zjawę. I potem zauroczony korytkami świńskimi zacząłem szukać, proszę Państwa, innych desek, które miały na sobie piętno różnych żywiołów.
I podobało mi się to. Zarzuciłem malarstwo sztalugowe olejne i zacząłem szukać tych desek. Proszę Państwa, dość dużo znalazłem i znachodzę do dziś w Jeziorze Solińskim. Oto ten anioł to deska z jakiejś zatopionej chałupy czy stajni, zalanej wodą Jeziora Solińskiego. No i tak wyuderzała się po kamieniach i skałach, aż stała się, jak widzicie Państwo, aniołem. Tutaj pozwolę sobie zdjąć ze ściany tą pracę. Ojej, jakoś mi się udaje. Proszę zobaczyć, to słupek z jakiejś budowli, który wytarzał się po kamienistym dnie jeziora i ukrywał dość długo przede mną twarz Jezusową. Kiedy wyschło to drewno i odpadły zmurszałe części, to dostrzegłem zapowiedź twarzy Jezusa. No i zrobiłem go w sposób niecodzienny. Tu był jeden gwóźdź tylko wbity, ale on podsunął mi skojarzenie, że jak ich wbiję więcej, jak dodam jeszcze do tego łańcuch, to będzie to niecodzienny Jezus w niecodziennej koronie cierniowej. No. I tak zaczęło się moje poszukiwanie starego drewna, tak zaczęła się moja przygoda ze zniszczonym, umarłym drewnem. Proszę Państwa, kiedy spłonął kościółek w Grabówce, kiedy spaliła się cerkiew w Komańczy, zacząłem malować na niedopalonych kawałkach drewna. Oczywiście musiałem bardzo trudną barierę pokonać, ale barierę konserwatorską. Przede wszystkim spalona warstwa, jak wiecie Państwo, brudzi, kruszy się i trzeba ją było utwardzić i udało mi się jakoś no, znaleźć na to sposób. Niezawodny. A to moja tajemnica. Proszę zobaczyć, tutaj jest tajemniczo wyglądająca ikona na gontach z cerkwi w Komańczy. A w ogóle to mam jeszcze sporo materiału z, właśnie z pogorzeliska. No, używam również gałęzi z ranami nigdy nie zagojonymi, ze złamaniami, które są bardzo wzruszające w swojej wymowie. No przecież to świadczy o tym, że drewno jako żywa istota również cierpi ból. No i ja zacząłem tworzyć takie kompozycje. Proszę Państwa, No cóż, podkowy końskie również zaczęły się w mojej twórczości pojawiać. Otóż skąd się to wszystko wzięło? Bieszczady, poprzez to, że tu P G R-y specjalizowały się w wypasach bydła, były podobne do Dzikiego Zachodu, bo ci pasterze konni jeździli świetnie, jak kowboje, i ktoś wymyślił szlagier. Zacytuję Państwu, nie śpiewając melodią, tekst króciutki. Hej Bieszczady, hej Bieszczady, trzeba paść krowy. Nie ma rady, chciałem sobie pokowboić, a tu trzeba krowy doić. No i proszę Państwa, i tak się zaczęło z tymi podkowami końskimi. Dzisiaj w Bieszczadach cała masa stadnin końskich, no i po kowbojsku się noszą właściciele. Także zacząłem świadomie przybijać podkowy. Mało tego, wymyśliłem Matkę Bożą Kowbojską. Oto ona obok lampy naftowej. Zobaczcie Państwo, tam ma korony z podków końskich jako... No, ale to tam aż dalej. Proszę Państwa, no cóż, księża zamiast mnie potępić, wręcz odwrotnie. Zasmakowali w mojej twórczości na tyle, że są najlepszymi moimi klientami. Mało tego, ile razy goszczą w Bieszczadach, zwiedzając sanktuaria, a są tu w Bieszczadach godne zwiedzenia, to ze swoimi parafianami czy grupami oazowej młodzieży przyjeżdżają do mojej galerii, bo się rozniosło, że Pękalski ciekawie o Bieszczadach opowiada, że jest co zobaczyć, że jego malarstwo jest niecodzienne. No i proszę Państwa, ani się nie spostrzegłem, jak jeden z księży zrobił tu coś, o czym nawet <laughs> nie marzyłem, żeby się coś takiego stało. Proszę Państwa, w tym dniu nie miał już gdzie odprawić mszy świętej. I właśnie ten ksiądz z Katowic na tym stole odprawił.